Temat przedostatni. Moja rzekoma manipulacja emocjonalna.
Nic dziwnego, to o czym Stanisław mówił na początku, że jest reakcja emocjonalna na ewentualność istnienia Boga. Oczywiście, że tak, bo chrześcijaństwo jest głoszone poprzez emocje. Nawet dzisiaj mieliśmy tego przykład.
To jest właśnie jedna z tych nieudanych prób podparcia argumentu z mojej mowy wstępnej. Przypomnę, że zacytowałem wynik badania norweskich naukowców, którzy poddali testowi grupę ateistów, co było znamienne, a co popierało tezę listu do Rzymian, rozdziału pierwszego, że ludzie tłumią prawdę o Bogu, był nie sam fakt reakcji emocjonalnej na wspomnienie o Bogu, a nawet prowokowanie go do zesłania jakiegoś nieszczęścia, ile fakt tłumienia prawdy o swoim stosunku do Boga, co wyszło w tym badaniu. A teraz pada mocne oskarżenie pod adresem teisty.
Jakich argumentów używał Stanisław? Aborcja, rączki, tętniak, ISIS, Fritzl. To ma, to ma na celu wywołać emocje. To ma na celu ominąć twoją racjonalność.
Kiedy słyszymy słowa to ma na celu, to już nie jest adresowanie zawartości merytorycznej argumentów strony teistycznej. To już jest snucie domysłów na temat motywacji, jaka za nimi rzekomo stała. A skąd Karol wie, jaką miałem motywację? Co miałem na celu? Przecież tak niedawno zarzut uzurpowania sobie wiedzy o tym, co inni mają w głowach, spadł właśnie na teistę.
Ja myślę, że kluczem do zrozumienia odpowiedzi Staszka na tego typu pytania jest to, że ktokolwiek zadał to pytanie, to pamiętaj, że Staszek wie lepiej od ciebie, jak ty myślisz i wie to z pewnością.
I to był znów błąd kompozycji. Ja nie twierdziłem, że jestem jasnowidzem i umiem czytać każdą myśl człowieka. Ja tylko powtarzałem to, co wszechwiedzący Bóg w swoim słowie mówi o jednej kwestii, którą każdy człowiek wie. A mianowicie każdy wie, że Bóg Stwórca istnieje. Więc rozciągnąć to na twierdzenie, jakobym miał wiedzieć wszystko, co inni myślą, jest błędem kompozycji. Ale teraz i mój oponent twierdzi, że wie, jaką miałem motywację, używając mocnych przykładów. Otóż nie. Nie miałem na celu ominięcia racjonalności, wręcz przeciwnie. Celem moim było uruchomienie myślenia w tych tematach. Łagodne przykłady bowiem mogłyby pomóc utrzymywać tę sceptyczną część widowni w zaprzeczaniu tego, co oczywiste. Dopiero mocny przykład może skłonić niejedną osobę do racjonalnej refleksji. No nie, tak daleko to ja nie jestem w stanie pójść. Na przykład, aby jednoznacznie nie potępić wieloletniego gwałciciela własnej córki. Kiedy mówimy już o wpływaniu na emocje, to co zrobić z tym?
Przyznaj się, przyznaj się, przyznaj się.
Nie wiem jak wam, ale mi to pachnie wpływaniem na emocje.